Witamy w kolejnym odcinku magazynu Wokół Areny. Dziś w programie omówimy szóstą kolejkę rozgrywek, dokonamy analizy ligowej tabeli oraz zobaczymy najlepsze zagranie tygodnia. Zapraszamy. Szósta kolejka rozpoczęła się od meczu szachistów z szukającym pierwszego zwycięstwa Makron Polska. Zawodnicy w bordowych koszulkach chcieli tym meczem zakończyć niekorzystną pasę trzech kolejnych porażek. Sztuka ta im jednak się nie udała. Makron, mimo że już w pierwszej minucie stracił bramkę, szybko przejął kontrolę nad spotkaniem i jeszcze przed przerwą wypracował dwubramkową przewagę. W drugiej odsłonie bramki padały w samej jej końcówce, a ostatecznie zawodnicy w czarnych koszulkach wygrali 5-3 i po raz pierwszy dopisali sobie 3 punkty. Drugie zaplanowane na wtorek spotkanie nie doszło do skutku, a bez gry kosztem NM Warriors zwycięstwo dopisało sobie Winterfell. W czwartek lider tabeli mierzył się z wiceliderem. Mecz pomiędzy asami Futsal Team i Delphi potwierdził, że w tym sezonie walką o mistrzowski tytuł emocjonować się nie będziemy. Co prawda zawodnicy w niebieskich strojach jako pierwsi objęli prowadzenie, a do przerwy przegrywali tylko 1-2, to ostatecznie ulegli wyraźnie. W drugiej połowie asy zaaplikowały najlepszej defensywie ligi 4 gole, nie tracąc przy tym ani jednej. Pewne zwycięstwo 6-1 stało się faktem i lider nadal pozostaje z kompletem punktów. W drugim czwartkowym meczu Brøndby Team nadspodziewanie łatwo pokonało Sławmont 8-1. Z jednej strony wynik rywalizacji może dziwić, ale jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że obrońcy tytułu całą pierwszą połowę grali w liczebnym osłabieniu, wysoka ich porażka już tak nie szokuje. Brøndby właśnie w pierwszych 20 minutach przesądziło sprawę wygranej, prowadząc 5-0, ale nawet w drugiej połowie, gdy rywal był już w komplecie, to także zawodnicy w białych strojach dyktowali warunki gry. Ostatecznie Brøndby wygrało 8-1. Zobaczmy teraz na drużynę tygodnia. Teraz w programie przyszedł czas na analizę. Minęło już 6 tygodni sezonu wiosennego, pora więc przyjrzeć się ligowej tabeli. Patrząc na klasyfikację, rzuca się w oczy dominacja drużyny Asów Futsal Team, które pewnie zmierzają po mistrzowski tytuł. Drużyna rozegra do tej pory 6 meczów i wszystkie wygrała, strzelając przy tym aż 49 bramek. Tylko w jednym pierwszym spotkaniu Asy miały z rywalem problemy. W tym momencie trudno przypuszczać, by zespół ten nie wywalczył mistrzostwa, bo nie widać drużyny, która mogłaby zmienić aktualnego lidera na pierwszej pozycji. A co za plecami Asów? Tu już robi się nieco ciekawiej. Co prawda drugie Delphi ma na razie bezpieczną przewagę nad ekipą z czwartej lokaty, ale drużyny z miejsc 3-6 dzieli tylko jeden punkt. Stało się tak m.in. za sprawą walkowera, którym ukarana została drużyna Winterfell za występ zawieszonego za kartki zawodnika. Przez to straciła ona 4 punkty z własnego dorobku i mocno skomplikowała swoją sytuację w tabeli. Po kiepskim początku odbudowały się drużyny Makron Polska i Brøndby Team, dzięki czemu i one mają szansę na miejsce w strefie medalowej. Tak więc wygląda na to, że o drugie miejsce za podium za plecami Asów będzie walczyć aż 5 zespołów.
Zwraca również uwagę fakt, że ostatnie dwie pozycje zajmują drużyny, które bardzo dobrze wystartowały i w pierwszych dwóch meczach zdobyły 4 punkty. Potem jednak zarówno szachiści, jak i NM Warriors przegrali 4 kolejne spotkania i choć teoretycznie drużyny te nadal mają szansę na włączenie się do walki o medale, bo tracą odpowiednio 4 i 5 punktów, to straty punktowe, a może przede wszystkim forma, nie wróżą im najlepiej. Teraz w programie czas na najlepsze zagrania tygodnia. To tyle w tym odcinku magazynu. Do zobaczenia w następnym tygodniu.